Cześć, to ja, sfrustrowany boomer. Tym razem będę Was zachęcał do obejrzenia dwóch już znanych, mam nadzieję, Wam seriali. Zaczynam od pierwszego odcinka czwartego sezonu Kulawych Koni, które właśnie dziś we środę pojawiły się na Apple T V. Co mogę powiedzieć? Lamb, czyli Gary Oldman, znowu jest, znowu ma tłuste włosy, znowu jest nieświeży, ma dziurawe skarpetki, jednym słowem śmierdzi. Dobrze tego nie czuć z ekranu. Kulawe Konie, czyli jego grupa, no właśnie, oni ze sobą nie przepadają, a jednak, a jednak są ciągle wobec siebie lojalni i oddani. Pierwsza scena czwartego sezonu to znowu jatka, tym razem w centrum handlowym i furgonetka zaraz po zamachu omal nie zabija, nie potrąca jednego właśnie z kulawych koni. Czyli co? Czyli wszystko jest klasycznie jak zwykle w tej, w tej historii, w każdym sezonie. Przy, składniki są znane, a jednak nie wiemy, co znowu z nich zostanie przyrządzone. Tym razem ślinka mi nie cieknie, ale jestem przekonany, że to, co przygotowali scenarzyści na podstawie powieści, z tą obsadą, w tej scenografii, z, w tym anturażu, znowu to będzie po prostu przepyszna potrawa i znowu Was zachęcam do tego, abyście poświęcili trochę czasu dla kulawych koni. Teraz czas na, no właśnie na co? Na grupę zadaniową. Obejrzałem trzeci odcinek tego serialu, który zaproponuje H B O Max i tak jak po pierwsze mówiłem, że to jest coś świetnego, tak podtrzymuję swoje zdanie. Ta historia się rozkręca, ta historia coraz bardziej wciąga i nie wiem, co jest ciekawsze. Czy ciekawszy jest, czy policjant, czy F B I zatrzyma złodziei, czy, czy zdąży zrobić to, zanim okradani gangsterzy sami na ich trop nie trafią, czy może historia porwanego chłopca jest ciekawsza. Chociaż mnie najbardziej intryguje historia głównej postaci kreowanej przez Marka Ruffalo, czyli byłego księdza, teraz agenta F B I, którego syn jest w areszcie i czeka na wyrok. Dawno nie miałem takiego poczucia identyfikacji niemal z każdą postacią, która pojawia się w tej historii, z całą grupą i zadaniową, i z tymi nawet złymi. Naprawdę, nawet z tymi złymi. To generalnie jest tak, że ja im wszystkim życzę dobrze. Życzę im, żeby im się wszystko udało, nawet, nawet te rzeczy, które nie do końca są zgodne z prawem. Bo, bo prawda jest taka, że każda z tych postaci w tym serialu ma jakiś grzech, ma jakąś skazę, ma coś na sumieniu, nawet ci agenci F B I. Ale każdy z tych ludzi jest dobry, czuły i kochający dla kogoś, kto jest jego bliską osobą w tym serialu. A zatem to naprawdę jest super mocna historia i, i ją mocno polecam. Zatem dzisiaj nie jestem sfrustrowany, dzisiaj jestem rozochocony i entuzjastycznie nastawiony do dwóch seriali. Po raz kolejny namawiam do oglądania grupy zadaniowej na H B O Max, no i oczywiście fanów Kulawych Koni. Do tego przypominam, że właśnie na Apple'u wylądował pierwszy odcinek czwartego sezonu.